Los cię w drogę pchnął i ukradkiem drwiąc się śmiał, bo nadzieję dając ci fałszywy klejnot dał. A ty idąc w świat, patrzysz w klejnot ten co dnia, chociaż rozpacz już od lat wyziera z jego dna. Co dnia.
Pełnię naszego serca oddaje to, w jaki sposób żyjemy, wyrażamy potrzeby, dotykamy, chodzimy. Wszystko, co piszemy, co mówimy i co inni widzą w naszych oczach. Niech będzie mottem dzisiejszej uroczystości to sformułowanie. Szanowni Państwo, na dzisiejszej uroczystości zakończenia roku szkolnego w klasach maturalnych, rozdania świadectw i dyplomów bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych rodziców uczniów klas maturalnych. Bardzo serdecznie witam Was, drodzy maturzyści. Pozwolę sobie przedstawić z poszczególnych klas. Bardzo serdecznie witam uczniów klasy piątej Technikum Rolniczego. Bardzo serdecznie witam uczniów klasy piątej Technikum Architektury Krajobrazu. Bardzo serdecznie witam uczniów klasy piątej A i piątej B Technikum Weterynaryjnego. Bardzo serdecznie witam wszystkich nauczycieli naszej szkoły i pracowników.
Bardzo serdecznie tutaj chciałbym powitać, może już wymieniłem, ale jeszcze raz podkreślę, wychowawców klas maturalnych. Na szczególne powitanie myślę, że należą się i duże brawa dla pani profesor Aleksandry Wojciechowskiej. Bardzo serdecznie chciałbym powitać przedstawicieli mediów. Ten dzień, piątek, 26 kwietnia 2024 roku powinien zapaść Wam, drodzy maturzyści, na długo w pamięci. Z jednej strony zapisze się w Waszej pamięci jako czas pożegnania, z drugiej jako początek nowej drogi, osobnego rozdziału, który napiszecie już sami. Odtąd każdy z Was bierze odpowiedzialność za swoje dalsze życie. Czy będzie to kontynuacja nauki, czy praca zawodowa, to zależy już tylko i wyłącznie od Was. Już niczego nie musicie. Teraz tylko możecie. Wybierzcie dobrze. Nie zmarnujcie ani jednej chwili pięknego waszego młodego życia, bo żaden dzień się nie powtórzy, tak jak mówiła i pisała nasza noblistka Wisława Szymborska. Żywię głęboką nadzieję, że czas spędzony w murach dąbrowskiej szkoły zaowocuje wielkim dobrem. Bądźcie szczęśliwi. Dzielcie się tym wszystkim, czego się nauczyliście. Niech każdy z Was wniesie swój wkład w tak zwaną dorosłość. Gratuluję ukończenia szkoły i ufam, że o nas nie zapomniecie. A teraz, jak mówią słowa piosenki, ruszajcie w drogę, bo do przejścia macie tak wiele lat. Drogami, które ledwie znacie, w drogę bez drogowskazów, w drogę po własny los. Nim wpiszecie je po stronie strat. Swoją prawdę każdy musi znaleźć sam. Słońce dla wszystkich wschodzi, a więc w drogę, bo już na was czas. Dziękuję.
Na rozstaju dróg, gdzie przydrożny Chrystus stał, zapytałeś, dokąd iść. Frasobliwą minę miał. Przystanąłeś więc z płaczem brzus sprzymierzyć się i uronić pierwszy raz w czerwone wino łzę, w wino łzę. Szczęśliwej drogi już czas, mapę życia w sercu masz. Jesteś jak młody ptak, głuchy jest los, nadaremnie wzywasz go, bo twój głos idziesz wiecznie sam i już nic nie zmieni się, poza tym, że raz jest za, raz przed tobą twój cień. Los cię w drogę pchnął i ukradkiem drwiąc się śmiał, bo nadzieję dając ci fałszywy klejnot dał. Tak chciał. Szczęśliwej drogi już czas, mapę życia w sercu masz. Jesteś jak młody ptak, głuchy jest los, nadaremnie wzywasz go, idziesz sam, wiecznie sam. Szczęśliwej drogi już czas, mapę życia w sercu masz. Jesteś jak młody ptak, głuchy jest los, Głuchy jest los, nadaremnie wzywasz go, bo twój głos.